Paweł Rak niedowidząco na lewe oko, Maciej Wnuk niedosłysząco na lewe ucho. Po pierwsze, to dobrze, że wszedłem. Po drugie, to dobrze, że z wnukiem. 7 słów do pana Covida. Kwarantanna już była, więc zacznij stąd znikać. Kim ty jesteś?
W sumie to nie wiemy.
Dobra, nieistotne, wypierdolę z tej ziemi.
Dobra, Raku, na spokojnie zróbmy zwrotkę.
Dobra, spróbuję, już kurna nie mogę. Chcę wyjść z domu, tak po prostu, bez kitu nie pamiętam, jak jest podać rękę komuś. Ale wiesz co? Mam cię w nosie i nie obchodzi mnie, czy to źle, czy to dobrze. Nie jestem chojrakiem, ale tak sobie kminię, że chociaż natura miała dla siebie chwilę. Ja też miałem chwilę, dlatego mam plany, dlatego na wakacje jadę w Bieszczady, więc bijam piątkę łokciem, do zobaczenia wszędzie. Jak to mówi Jurek?
Jakoś to będzie. Coś wymyślimy.
Jakie to jest piękne, jakie to wszystko jest piękne, jakie to jest piękne w porównaniu.
Teraz w autobusie to lepiej pierdnąć niż kichnąć.